Dzień dobry, chciałbym opowiedzieć o moich zwierzętach. Tutaj jest miejsce przebywania mojego kota Mruka. Zostały po nim tylko ślady sierści, ale niestety jego tu nie ma. Może pokażę inne miejsce, gdzie on lubi przebywać, aczkolwiek nie wiem, czy go spotkamy dzisiaj, ponieważ chyba wyczuł, że go poszukuję i dlatego się gdzieś skrył. Lubi leżeć tutaj w trawie, ale jak widać, też jest nieobecny. Przy okazji, jeśli już mówię o trawie, to tutaj niedawno pojawił się jeż, którego nazwaliśmy Stefan. Chodził tak o godzinie 17 właśnie tutaj w tej okolicy. Niestety Stefan zniknął w ciągu ostatnich kilku dni wskutek hałasów, które tu panowały. Może gdzieś tam się znajduje, ale trudno go będzie chyba dzisiaj namierzyć. Jak również mojego kota Mruka, który jest nieobecny w tej chwili. Może poszukam inne miejsce przebywania kota o imieniu Mruczek. Przy okazji, zanim dojdę na to miejsce, pozdrawiam moich uczniów, którzy czasami oglądają moje filmy. Za to serdecznie dziękuję i proszę o wyrozumiałość dla nich wielką, dla mnie. Tutaj często przebywał kotek Mruczek, ale niestety też go dzisiaj nie ma. Więc nie wiem, przejdę jeszcze dalej, może jest gdzieś w dalszej części mojego podwórka, po którym teraz się poruszamy. Na razie go w dalszym ciągu nie widzę. Od razu mówię, gdybyśmy zobaczyli kota Mruka, jest taki problem, że straci oko w czasie jakichś działań kocich, działań drastycznych, wojennych, kocich działań. Więc proszę się przygotować na taki widok dość drastyczny. Tutaj też nigdzie nie widzę kota Mruczka. Jest to bardzo wiekowy kotek, na któremu pozwalamy na wiele. A tu zaraz pokażę miejsce, w którym właśnie prawdopodobnie ma legowisko nasz jeż Stefan. Ale to są zwierzęta nocne, więc o tej porze dnia, a jest godzina gdzieś koło 15, przed 15. Tu jest to legowisko, gdzie prawdopodobnie znajduje się te nory, prawda, jeża. Ale w tej chwili go nigdzie też nie widać. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę miłej niedzieli. Pozdrawiam wszystkich, którzy zechcą obejrzeć mój kanał. Do widzenia.